Cześć wszystkim, witam was na filmie poprawek hardowych na różnych grach przeglądarkowych, flashowych. W większości są to gry z Soniciem, ale na końcu jeszcze będziemy robić poprawkę z Electric Mana. To będzie taki film zlepkowy ze streama, ponieważ postanowiłem tak, a nie inaczej. Graliśmy w tę grę już wcześniej. Myślę, że nie warto pokazywać wszystkiego na nowo od nowa. Zostawię tylko jakieś najciekawsze momenty i tak sobie będzie ten film wyglądał. I zaczynamy od Final Fantasy Sonica X6, ponieważ to także jest tryb trudny. A więc to na tym polega poziom hard, że mam mniejsze w ogóle zdrowie i manę na start. Ograniczone o połowę, ale za to overdrive mam cały. Interesujące. Ciekawe, ile razy w ogóle będę się w stanie wyleczyć z tego.
I'm not feeling so hot.
Ile to w ogóle kosztuje mnie? A, 45, aha. Chyba że będę musiał faktycznie oszczędzać na to GB. To połowę udało się, ale <laughs> to chyba nie wystarczy. O, prawie by było 100%, a jednak nie.
I'm not feeling so hot.
Chyba nie mogę tego użyć teraz.
I can't do it. I can't do it.
Nie mogę, kur... Żeby dostać 100% i nie zginąć przy okazji sobie. Albo naładować zupełnie GB całe. Dobra, niech będzie, że porobię takie zwykłe same ataki i zobaczymy, czy uda się ten overdrive drugi raz wbić. Dobra, nie, czekaj, nie mogę przyjąć dwóch ciosów. Ale z drugiej strony nie chcę marnować tego. O ile oczywiście teraz mi zada taki sam cios. Na 140. O, chyba tak. Kozak, dobra. <laughs> Teraz mogę się i wyleczyć, i jeszcze mu zadać to.
I'm not feeling so hot.
Tyk.
Lend me your power.
Dobra, może nie będzie tak ciężko nawet. Tam overdrive chyba zadawał ponad 1000 trochę, albo coś takiego. To ja po prostu mogę power breaka napierdzielać i tyle. Wydaje mi się, że powinno wykończyć tę już walkę. Chyba że ten gościu jeszcze atakował po swojej rundzie, bo jeżeli tak, chociaż mogli to tak zrąbać mocno.
Step it up.
Nie pamiętam, jak to wyglądało.
Finished.
Nie no, status dead, to już mnie nie może zaatakować.
You're finished.
No i kozacko. Okej, a <laughs> to była ta misja druga. <laughs> No tak, zapomniałem jeszcze o tym. A myślałem, kurczę, wydawało mi się, że to była tylko walka ta jedna. O rany, tam była spacja. Nienawidzę tego, jak mało czasu tu jest. Dobra, tym razem dobrze nacisnąłem. No, spacja dwa razy. Dobra. S, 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 wow. Difficulty 0. Jak to? Brak punktów za difficulty? <laughs> Porypało. Dobra. No to tyle, jeżeli chodzi o tą grę. No to przechodzimy do następnej.
Kolejna gra do wyhardowania, czyli Sonic RPG epizod 10. I oczywiście zagram na hardzie, hej, uuu. A co to za pasek u dołu? Przepraszam najmocniej. Kiedyś tam czytałem, jak ktoś napisał jakąś strategię śmieszną na hardzie. Nie pamiętam tego zupełnie, więc będzie śmiesznie. W ogóle to jest jakiś kwadrat. Co to jest za prostokąt w ogóle?
We just couldn't let you have all the fun.
Mi się coś zbugowało? Patrzcie, on jest tankiem, ale ma mniej zdrowia niż Shadow. <laughs> To jest. Ile ten gościu ma zdrowia? A, 100 tysięcy, okej. Tak. Może bardziej ofensywa i potem dopiero atak? Albo coś w tym stylu? Zobaczcie, jak on się ładuje, to w ogóle nie mogę mu nic zrobić. Dobrze wiedzieć. Dawaj, jeszcze go ulecz. Nie, Knuckles! O. Okej, dobra. To będzie super uleczenie. To nie uleczenie. <laughs> Uleczy nas to? Uleczyło trochę, kozak. Dobra, nie idzie tak źle. Ciekawe, to nie ma za dużo w sumie zmian między normalnym a hardem. Nie wiem, czy hard nie miał po prostu z 25 koła więcej zdrowia? Przepraszam najmocniej, co? Dlaczego on zdechł? Czemu Knight zdechł? Miał cały czas na siebie defensywę nałożoną. No, jakie on ma w ogóle... Okej. No to już po mnie chyba. Albo nie po mnie? Okej, Knight zginął, dlatego, ponieważ chyba za dużo razy dostawał, a sam nie mógł się leczyć, bo te obręcze leczenia były przy nim, czy coś takiego. O, nie. Co ty tam kombinujesz? No i mam znowu zaś mało zdrowia. Podlecz. O, dzięki. Nie ogarniam. O, teraz on użył tego, ale to już trochę nie w czas. Ziomek, trochę nie w czas. Trochę nie w czas, gościu. Ej, co, zaraz co? Czy specjalna umiejętność przywraca w ogóle zdrowie wszystkim? Co ty tak zrobisz? Przecież ty gryzłeś glebę. Co za chłop? Wziął i zmartwychwstał. No i co zrobiłeś? Brawo. Kurna, no już miał 100% i się nie wyleczył. Dobra, fajnie. Ale już kurna coraz bliżej w sumie. Healing Field, create a healing glyph. No to na przykład używaj tego. A może ja coś źle robię? W ten sposób Knight już straci całe zdrowie. Okej. Ty się tam ulecz, gościu, ty się tam ulecz. Za chwilę będziemy mieli overdrive'a leczenia. O, dobra. Kurde, trzeba bardzo strategicznie podejść do tego.
Nawet nie, że chodzi o umiejętności. Tylko trochę się uleczył. Tylko trochę się uleczył. Dobra, ulecz, ulecz ją. O, no i kozak, no i po grze. Nawet nie da się im dać jakiejkolwiek strategii. Takiej stałej, żeby używali na przykład tylko czegoś. I jak ten Knight został obrażenia, proszę mi to kurna wyjaśnić. To chyba przypadkowo, kurde. Dobra, strategia, żeby trzymać się do zdala od Knighta, jest spoko. Na razie się sprawdza. I próbuję unikać też jego ataków, bo widzę, kiedy przestaje przyjmować mnie. Ja. Ale najważniejsze, żebym ja przetrwał i żeby on się trzymał z dala od tego gościa. Dobra, jeszcze 1/4 zdrowia. To już może się udać, bo trochę unikam jego strzałów, trochę Knuckles daje radę. I się jeszcze troszkę leczymy. Więc jest blisko w miarę. Tylko że Knuckles znowu prawie umiera. Kurde. O, dobrze. Uleczy się tam. O, w mordę. Ty, ten Stelka to nie ogarnia chyba. O, dobra, leczonko. Jeszcze 20. Już tak mało zdrowia mu zostało. Już tak malutko. O tak, podleczy się trochę. Oj, teraz jest niedobrze. Byle nikt nie zginął. <laughs> Tak sądzę. Knuckles może mieć mało zdrowia trochę. Ale spoko. Kurczę, to nie tak miało być. Miałeś uleczyć jego, a nie mnie, nice. Nie zrobiłeś źle. O, ale ciasną. Już ma tak mało zdrowia, no że daj spokój. Oj. Trochę tego nie uniknąłem. Już ma tak mało zdrowia. Już ma tak mało zdrowia. Chaos Spear jeszcze, kolejny. Oj. O Jezu, w złą stronę skoczyłem. Tak, więcej leczenia. Już ma tak mało, no dawaj. Tak malutko. Ofensywaj, ciul. Zarąbcie go. Dawać. Jest, zero. Pokonany. Uhu.
Muszę pobierać 250 mega dziesiątki RPG. To ja już wiem, dlaczego tak długo nam wtedy ładowało na streamie. Po około pół godzinie naładowało nawet nie połowę procent. Zacząłem się zastanawiać, czy nie lepiej by skorzystać faktycznie z wtyczki Newgroundsowej. Dlatego też zacząłem odpalać tą grę właśnie przez Newgroundsa. I uwaga, muszę tylko to zwiększyć. Full screen. Już załadowało więcej. <laughs> I to jest tyle ciekawe, że to ma w ogóle wersję chyba nowszą, bo ma w ogóle inny obrazek. Ja przepraszam bardzo, ale co ten OBS odwala? <laughs> Co jest? Od kiedy ten OBS tak działa? A, ale dzisiaj się nie przejmuję fajnymi rzeczami. Dobra, trzecia część. Trzecia gra z wychodzenia na hardach, czyli Sonic RPG epizod 10. Na Newgroundsie, więc medaliki działają znowu i będzie można wbijać i w ogóle. A teraz, czy ja mogę zagrać na poziomie trudnym, czy bym musiał przejść całą grę od nowa? Dlaczego ja dostałem tutaj cheatera, skoro ja wlazłem tu? Nie mam bladego kurna pojęcia. Dobra, a gdzie mogę... O, Game Settings, to jest to. Yeah! Ja nie pamiętam nic, kurde. No to co, za każdym razem zbieramy na najwyższe, nie? <laughs> Nie chcę żadnych tymczasowych aktywować. I zmarnuję całą jedną rundę. Sonic musi zdechnąć. O Jezus Maria. O Jezu, nie chciałem zaatakować. No to chyba przegraliśmy właśnie. Bo nie zdążę się uleczyć. Kurde, jeden błąd i po nas. No.
So much bravado for absolutely nothing.
Te piksele. Dobra, to w takim razie skoro nie działa Sonic Drive, to ja spróbuję inny drive. Dobra. Nie limicik, drive'ik. Knuckles Drive. To jest taki, jaki Catcher wybierał. Ja sam nie byłem przekonany co do tego. No dobra, to już będzie koniec. <laughs> Juhu. Jest i achievemencik, The True Superior. I Moonwalker. Dobra, lecimy dalej. O kurna. Back on Earth. Ile tych achievementów, ja pierdzielę, ile tych medali. The proper place. <laughs> Glass Cannon. Ile tych kurna medali. I to wszystko po jednym. No wow. Dobra, dalej.
Zaraz się okaże, że dostanę wszystkie naraz, od razu. 1590, okej. Okej. Szybko się wyleć, gościu. No nie, bez jaja. Fajnie. No, gościu trochę za dużo ruchów sobie robi, cwaniak. Dobra, to tym razem jak będę poniżej 2000, to od razu się leczę, no. To będzie dobra taktyka. Ej, co to za sfejkowane? Mam 100, mam 3, nie mogę użyć. No halo, przepraszam najmocniej, ale... Aha, musiało się zaświecić, okej. Troszkę sfejkowane. O to chodziło właśnie. To było zaplanowane jak coś. Nie, to nie było zaplanowane do 2400? Aż może mi zadać? Ja pierdzielę. No to tym bardziej będę musiał się kurna tutaj leczyć więcej. 900? Ojej. Dałem radę. Odbiłem go. O, ja pierdzielę. Dobra, udało się chyba. Wygrałem! <laughs> Kolejne achievementy. No more running away. <laughs> Jeszcze jakiś. Your doom away. Co tam jeszcze wskoczy? Clear head. Driveless soul. Spoko. No i co? Czeka nas ostatnia walka. Chapter trzeci. Nevus. Tylko że jeszcze nie ma deszczyku. O Jezu, to jest jeszcze przed deszczykiem. Okej. No to co, jaki drive'ik tym razem? Czy to trochę nie za dużo kurna kosztuje? <laughs> Ale że 2800 aż? Nie no, ja bym na razie nie zmieniał. Oj. No halo, przepraszam najmocniej, ale dlaczego nie mogę użyć... Dlaczego nie mogę użyć D? No i zginąłem przez to. Nie miałem nawet chwili reakcji, żeby się uleczyć. Ale głupota.
What an idiot.
His death was well deserved.
Dobra, to spróbuję trzeci drive. <laughs> 59. Dobra, myślę, że jakoś to może jeszcze pociągnąć do tej setki jednej.
Witness my power!
Ale nie wiem, czy będę chciał wtedy korzystać z overdrive'a 59-tysięcznego. To jest chyba średniawy pomysł. Bo jak to zrobię, to wtedy nie mam many, nie mam zdrowia, <laughs> nie mam cholera nic. I teraz się uleczę. Ponieważ nie zdążę! Co kurna? To za bullshit. Mam jeszcze parę pomysłów, więc można próbować, ale to jest głupie, kurde. O. A co to znaczy? 6300? No on ma 200k, a zadaję mu 6, czyli 6. No. To jakoś tam pójdzie to. Ta, takie oszczędzanie jest lepsze. Bo jakbym miał potrzebę się nagle uleczyć, to wtedy będę miał coś w zapasie jednak. Stało mi się. Jezus Maria. Co to było? Ja miałem pełne zdrowie. Całe szczęście przeżyłem. <laughs> Większa regeneracja zdrowia, większy atak, większa obrona, większe ładowanie. No to teraz czekamy, żeby nas nie zabił. <laughs> Tylko zaraz będę musiał się overdrive'ować na zdrowie znowu. O rany. Zapomniałem, że on może takie bullshity odwalić. Miałem jeszcze trochę ochrony. No. Nie! Nie wierzę w to.
What an idiot.
Naprawdę. Była restauracja. Będę przetrwać trochę dłużej. Ale nie jakoś bardzo długo, jak widzę. Chyba się uda, tak sądzę. Bo to już nie ma za bardzo tutaj możliwości, żeby to się nie udało.
Is that your best? Witness my power!
Za bardzo ogarnąłem balans między używaniem ataków i leczeniem się. Tylko właśnie trzeba zdążyć czasem w odpowiedniej chwili. Ty, mam wystarczająco punktów, żeby się wyleczyć jeszcze, kozak. No to pewnie. A może nie pewnie? Nie, oszczędzamy. Ale skurwyczstwo. No to nie pożyjemy trochę dłużej. Ojej, to było ciężkie. Znaczy, to było ciężkie.
Is that your best?
Bo było długie przede wszystkim. Bo te walki są długie bardzo. Ale żeby obmyślić taktykę, no w sumie godzinkę się chyba... Próbujemy SK, uwaga. <laughs> Dobra. <laughs> Spamowania eski to nie ma szans.
It's my power!
Ani sekundy mi nie daje. Chłop.
Dobra, trochę dał. No fajnie, że mam 100 tam. <laughs> Bardzo przyjemna wartość tam leci sobie w lewym górnym rogu. Ładuję do końca, bo jakbym miał mnie zaatakować zaraz po tym i ja miałbym zaatakować, znaczy uleczyć się zaraz po tym, to nie miałbym maksa. Dobra, i teraz spamujemy SK. Dobra. <laughs> No właśnie, więc. Killer. Dobra. Po tobie, gościu. Po tobie, gościu. Ulala, ale to zajęło czasu, ja pier... No teraz to już mogę mówić, ile to zajęło czasu. A jaka walka była, czy trudna, czy łatwa. <laughs> Ech. W sumie to jest lekko trudna, bo trzeba spamić przycisk, żeby z niej wyjść cało. A jak się nie spami eski, to wtedy on może zrobić dwa ataki z rzędu i nawet nie zdąży zareagować, co jest takie głupie trochę. Ale dobra, proper place, wiadomo, wiadomo. I jeszcze więcej medalików. Penalty victory. I dobra. No i o to chodzi. Terminal Effort. 15 lat później. Terminal Effort rozumiem, że od tego. To jest przejście na hardzie, tak? Ty patrz, kto to... <gasps> O ja pierdzielę, czyli to jest sekret za przejście gry na Sonic Must Die. Zamiast dnia, słoneczka i Soniczka mamy tutaj Shadowa znudzonego w nocy, ale jaja. Fajne. Dobra. Dzień dobry. To są ludzie odpowiedzialni, prawda? No, przejrzałem wszystkie i pec. Zrobię sobie to na miniaturę. <laughs> I teraz przechodzimy na Electricmana, ale jeszcze zanim to odświeżę sobie na Newgroundsie stronkę. No to czas na harda w tym. No pro jestem oczywiście. Jezu, to będzie porażka. <laughs> Kurde. A macie. Nie będę miał jakichś dużych wyników dobrych. Ale dla mnie najważniejsze tylko, żebym to kurde przeszedł jakoś, nie? <laughs> Tak. No bo w sumie to jest easy. No dobra, trochę doświadczenia weszło i już to się naprawdę przychodzi samo z siebie w sumie. Kurde no. Bez jaja, ale takie zwykłe naciskanie to jest nic nie warte. Ale przynajmniej nie jakoś bardzo niepotrzebnie często.
No i po tobie, gościu. Chodź tutaj. Oj, oj, oj. No, to chciałem zrobić. He. Etap pierwszy ukończony, kozak. Do Armenii. Ci najgorsi w całej grze. <laughs> Najtrudniejsi. Oni mają bardzo dużo zdrowia. Jeszcze jest ich troszeczkę więcej. Dobra, coś takiego chciałem zrobić. Aha. W sumie to tutaj nie ma praktycznie żadnych punktów. Można tylko robić to szybciej albo wolniej. I z mniejszą bądź większą stratą zdrowia i tyle. A to są panowie zwykli. Oj, oj, oj. Rety, chwila nieuwagi, ile zdrowia straciłem. Oj, oj, oj. No to już by była końcówka. Prawie bym zrobił sam koniec, nie? Ojej. Chciałem się złapać, gościu, nie udało mi się. <laughs> Ups. Oj, oj, oj. O kurde, aż dwóch gości uniknęło. Pięknie, nie mieli czasu, żeby się oswobodzić. Ojej. Ojeju. To było interesujące końcówka. Ale spoko. Okej, dobra. <laughs> Przepraszam, ale chciałem to tak zakończyć. <laughs> Ja pierniczę, ale speedrun, dobra. Ja myślałem, że będzie tak ciężko. Się srałem, bo w dzieciństwie nie potrafiłem. Oj. Nie wiem, czy da się to w sumie przejść bez strat zdrowia. Może jakoś się da, ale ja nie potrafię chyba. Ale kto wie. Oj. Nawet tak nie nadużywam tego skoku, ciekawe. <laughs> Powalony. No, jeszcze trochę. Już blisko końca w sumie jestem. Oj. Znowu toksiki. Znaczy nie, to nie są toksiki, to są te plaga czy coś. Oj.
O, pięknie o to chodziło. Ale jaja. Oj, to zrobiłem źle. No w sumie tak coś takiego to też mogę robić. Oj. O, pięknie. Jezu, łapać tych ludzi w trakcie biegu to nie jest dobry pomysł. Okej. <laughs> Podwinęła mi się noga, no co? Każdemu się zdarza. Tech team, ech, ci co się leczą, kur. A trzeba pocisnąć przede wszystkim jednego. Jak się pociśnie jednego, to już reszta będzie z górki raczej. Oj. Ojej, ojej. Chyba już tego nie dam rady. Za dużo straciłem zdrowia na samym starcie niestety. No. Wow, porażka pierwsza. Chociaż w takim późnym poziomie to chyba nieduży problem. Po prostu byłem źle ustawiony na starcie. Ale wyszło i tak dobrze. No, co ty tu gościu stanął jak wryty, już się poddał chyba. Nie poddajemy się, kurde, walczymy do końca, ziomek. No poddał się, beka. To już nic nie robił do końca gry. Jest to parę 5 sekund. Dobra. Lepsi ninjasi. Półfinały. A potem znowu się leczący. O Jezu. Tu dużo tych ninjasów jest. Oj. Jezu, w takich sytuacjach to ja nie powinienem próbować jakichś dziwnych ruchów. Tylko po prostu próbować, cisnąć. Pyk. Co on tam? Ale skok wykonał śmieszny. Oj, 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 oj. O, w dupę. <laughs> Znaczy co? O, rany.
Dobra. <laughs> Ryzyko się opłaciło. Jedno zdrowie z 50, wow. Ale dobra, ninja pokonane, super, tech team. O, czy znowu będę się leczyć. Dobra, no już malutko was zostało. Macie tak mało zdrowia. Dobra. Ła, 92 sekundy, ale dobra. No, w końcu czas na finał. Walka z śmiercią. Czy jeden chłop, który się leczy i reszta to marionetki. <laughs> Które się pokona bardzo szybko. Przy okazji wręcz. Byłoby śmiesznie, jakbym go nie załatwił jeszcze. <laughs> O kurde, dobra. No takie rzeczy to się nie opłaca na niego. Jeszcze się kurde nie leczyć. Pokonany. No, Electric Man 2 ukończony na poziomie pro. Tym samym. I aż gra się zepsuła. No nie gadaj. <laughs> Dobra, jedyne co jest na końcu wspomniane to to ile tam było przeciwników, ile zabrało czasu i takie tam różne statystyki. To wszystko można sobie w sumie samemu policzyć z powtórki, więc tak. Dzięki za oglądanie tych jakby urywków, tych moich starań na hardach. W sumie poza dwoma grami nie było większego problemu. Ale ogólnie dla ciekawostki zajęło mi to ponad 3,5 godziny. No. Także tak. <laughs> Dzięki za oglądanie i do następnych filmów i na razie.